Takiego sprzętu na warsztacie to chyba jeszcze nie miałem. Jak widzicie, zestaw kamery samochodowej, która jest kamerą trzykanałową jak gdyby, czyli mamy to, co zwykle, kamera nagrywa przed samochodem, to, co za samochodem, ale również to, co w samochodzie. Rzut oka na to, co anonsuje nam producent, sprzedawca. Może otworzę najpierw to pudełko. Rozdzielczość wideo przód dwa i pół K, dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści. Rozdzielczość tył i wnętrze tysiąc osiemdziesiąt p, trzydzieści klatek na sekundę. Procesor, sensor, wyświetlacz dwa czterdzieści pięć cala, jasny obiektyw, światło jeden i sześć przód, tył i wnętrze jeden i osiem, sześciowarstwowe szklane soczewki, kąt widzenia przód sto sześćdziesiąt, wnętrze i tył też sto sześćdziesiąt, trwały odporny kondensator, czyli zamiast baterii mamy superkondensator w środku, adapter E C C w zestawie, obsługa kart klasy dziesiątej do dwustu pięćdziesięciu sześciu giga, no trzy streamy nagrywamy, także klasa musi być dobra, wbudowany moduł Wi-Fi, zaawansowany, zaawansowany tryb parkingowy dwadzieścia cztery godziny, możliwość włączenia timelapse'a low bit z detekcją ruchu, moduł G P S oraz G-sensor, który będzie automatycznie nam wykrywał, wykrywał co? Zdarzenia jakieś drogowe. Zobaczmy, co w środku. Kamera samochodowa, jest karta gwarancyjna z instrukcją obsługi. No i teraz cały zestawik. Pierwsza, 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 pierwsza gąbka zawiera, coś następuje. Tu jest ten zestaw, gdzie jest rejestrator ten przedni. Kolejny element to uchwyt. Jak widzicie, uchwyt, który będziemy przyczepiali do samochodu na taśmę dwustronną. Uchwyt, który ma możliwość podłączenia zasilania, gniazdo mini U S B oraz ten uchwyt będzie, jak się znam na życiu, będzie tutaj wchodziło jedno w drugie i się zakleszczało, tak? Tak, proszę bardzo, tak to będzie finalnie wyglądało. Kolejny element to kamera, kamera, którą będziemy montowali na tylnej szybie. Tak ona wygląda, jest stosowna wtyczka i ten przewód będzie trzeba doprowadzić do modułu, bo taki sam w module głównym, takim w module głównym mamy takie właśnie gniazdo tutaj widoczne, gdzie trzeba będzie tą wtyczkę podłączyć. Otrzymujemy krótki kabelek mini U S B. Znajdziemy zapasową taśmę dwustronną. Kolejna zapasowa taśma dwustronna, czyli tą mamy do kamery, którą montujemy z tyłu, a tą mamy do kamery, którą montujemy na przedniej szybie. W tym zestawie jest prawdziwa gratka dla tych osób, które marzą o dobrze działającym i faktycznie funkcjonującym trybie parkingowym. Mamy tego typu adapter, który z jednej strony za pomocą trzech przewodów będziemy łączyli z systemem. Przewód czarny oznaczony jako G N D, czyli ground, podłączamy po prostu do minusa lub do karoserii. Przewód, przewód żółty oznaczony B A T będziemy podłączali na stałe do akumulatora, czyli gdzieś, gdzie mamy napięcie niezanikające dwanaście woltów.
Najprościej klema akumulatora i jeszcze opcja A C C, czyli ten przewód będziemy podłączali gdzieś, gdzie będzie się pojawiało napięcie po włączeniu zapłonu, czyli w momencie, kiedy odpalimy samochód i będzie ten samochód jeździł. Instalacja bardzo prosta, myślę, że każdy sobie z tym poradzi. Sam adapter ma możliwość wyznaczenia trzech jak gdyby progów zadziałania, czyli jedenaście i osiem, dwanaście i jeden i dwanaście i cztery. Im napięcie wyższe, tym tryb parkingowy będzie działał krócej. Jak długo, w zależności od danego akumulatora i jego zużycia, trudno powiedzieć, ale możemy się tutaj zabezpieczyć przed rozładowaniem akumulatora w przypadku, kiedy samochód zostawilibyśmy na dłużej. Jeżeli kilka godzin, jeden dzień, dwa dni, to w zasadzie dla każdego akumulatora jest sytuacja do udźwignięcia. To w momencie, kiedy zostawimy samochód na dłużej, na przykład w momencie, kiedy będziemy gdzieś wyjeżdżali na wakacje, może się okazać, że no, mm, akumulator nie dał rady i po powrocie mamy niemiłą niespodziankę. To urządzonko nas zabezpieczy przed tym właśnie, żeby akumulator poniżej tych progów, które widzicie, mamy progi dla, zarówno dla samochodów osobowych, jak i ciężarowych, czyli dwanaście i cztery, dwadzieścia cztery i cztery, dwanaście i jeden, dwadzieścia cztery i jeden, jedenaście i osiem i dwadzieścia trzy i osiem. I im, im niższy próg zadziałania, tym akumulator będzie dłużej podtrzymywał zestaw parkingowy. Przygotowałem sobie tutaj prosty zestaw, żebyśmy sobie zasymulowali, jak będzie działał przewód parkingowy, czyli tak, na stałe łączymy z minusem, czyli z czarnym czarny, na stałe łączymy z plusem żółty i ten przewód będzie nam symulował stacyjkę. W momencie, kiedy przekręcimy stacyjkę, pojawi się na nim napięcie, kiedy stacyjkę samochód wyłączymy, zaparkujemy, odłączymy. Jest na warsztacie nasz rejestrator, ja podłączę go tak w sposób skrócony. Proszę bardzo do tego urządzenia. Teraz jesteśmy w trybie parkingowym, tak więc widzicie, że urządzenie jest zasilane, uruchamia się. Zasymuluję teraz włączenie stacyjki, czyli do plusa podłączam czerwony. Czyli teraz jeździmy normalnie, mruga nam dioda niebieska, czyli realizowany jest zapis. W momencie, kiedy gdzieś dojeżdżamy, odpinamy stacyjkę. Ciach, czerwony jest odpięty i urządzenie za chwilę przejdzie nam w tryb parkingowy, ale przejdzie w ten tryb parkingowy w taki sposób, że jak widzicie, dalej świecą się kontrolki, czyli ono czuwa. I w momencie, kiedy urządzenie wykryje ruch, na przykład gdzieś z przodu, coś się będzie działo, zaczyna się automatyczny zapis zdarzenia, czyli w momencie, kiedy kamera wykryje, że ktoś kręci się obok naszego samochodu, czy wykryje, to zobaczycie w ustawieniach menu, opcję, że ktoś uderzył nasz samochód, wtedy automatycznie się uruchomi, nagra to zdarzenie, no i dalej potem przejdzie do trybu parkingowego, w którym nagrywać nie będzie. Mamy trzy, trzy opcje trybu parkingowego, też w to menu zobaczycie, jakie są do wybrania. Ja wybieram taką opcję, bo wydaje mi się ona najbardziej optymalna. Pojawia się ruch, Urządzenie wykrywa ruch, bo tak jest ustawione, rozpoczyna nagrywanie zdarzenia, które się dzieje wokół naszego samochodu. Nie musi to być koniecznie uderzenie, wystarczy, że coś tutaj się, ktoś się zaczyna kręcić, to urządzenie uruchamia tryb parkingowy, w tym trybie parkingowy robi zapis. A w momencie, kiedy wrócimy do samochodu, odpalimy, czyli podłączy się tutaj stacyjka, urządzenie automatycznie przechodzi nam w tryb nagrywania ciągłego, jak rejestrator jazdy, wybudza się ekran, no i wtedy ten pobór, pobór prądu rośnie do stu osiemdziesięciu miliamperów. Eee, oczywiście dopóki nie wygasi nam się wyświetlacz, no bo wyświetlacz też pewną część energii zużywa. Oraz jeżeli nie chcemy wpinać się nigdzie w instalację samochodową, mamy przewód z ładowarką, zasilaczem, z przewodem mini U S B, który będziemy mogli klasycznie podłączyć do ładowarki samochodowej. No wtedy wiadomo, że ten tryb parkingowy będzie tylko pozwalał na pracę w momencie, kiedy będzie energia zgromadzona w superkondensatorze. Przyjrzyjmy się bliżej samemu rejestratorowi. Jak widzicie, przyciski od dołu opisane są zarówno na dole, jak i na ekranie. Jest ekran, są tutaj diody, które będą nam pokazywały status pracy urządzenia. Jest kamera razem z podświetlaczem, która będzie nagrywała to, co się dzieje we wnętrzu samochodu. Jest ona regulowana, czyli w zależności jak nam będzie wygodniej, możemy sobie tą kamerę dostosować. Strona lewa to jest przycisk zasilania, gniazdo na karty micro S D. Od góry mamy złącze zasilania, ale jeżeli będziemy używali ten uchwyt, to zasilanie wtedy będzie realizowane w ten sposób. Będzie zasilany moduł G P S plus zasilane urządzenie. Mamy gniazdo do podłączenia kamery, która będzie instalowana na tyle samochodu. No i w zasadzie chyba tyle. Urządzenie odpalone, jak widzicie trzy streamy, ono mi teraz pika, że się nie nagrywa, bo ja je przełączam. Dobrze, niech zacznie nagrywać, bo w momencie, kiedy zatrzymacie nagrywanie, ono będzie Wam podawało właśnie taki sygnał, że się nie nagrywa. Jeden, drugi, trzeci i wszystkie trzy na raz. Wejdę w menu i zobaczmy sobie, co jest w menu. Rozdzielczość Q, H D, Full H D, Full H D i druga Full H D, Full H D, Full H D. Ja wybiorę tą najwyższą. Nagrywanie w pętli. Tutaj sobie wyznaczamy długość pętli. Ja mam wyznaczoną jedną minutę. Szerszy zakres dynamiki jest włączony. Niech tak zostanie. Kolejna opcja to jest G-sensor, czyli w jaki sposób ma wykrywać jakieś zderzenia, zdarza, zdarzenia drogowe. Ja wystawiam na niski, bo wtedy dziury potrafią to wyzwolić. Korekcja ekspozycji, nagrywanie dźwięku, znacznik daty godziny, czy ma być nagrywany na materiale, ustawienie trybu parkingowego, w jaki sposób ma działać, czy ma być detekcja ruchu i G-sensor, nagrywanie poklatkowe lub nagrywanie low bitrate. Myślę, że taka opcja by była najlepsza. Przejdę dalej. Automatyczne podświetlanie wnętrza przez te diody podczerwieni jest włączone.
I kamera wewnętrzna może być włączona lub wyłączona. Zobaczmy, co w drugim podmenu. Konfiguracja Wi-Fi, ustawienie daty godziny, ustawienie automatycznego wyłączenia, wyłączenie ekranu, dźwięk klawiszy, język, częstotliwość sieci energetycznej w danym miejscu, uruchomienie lub wyłączenie modułu G P S, strefa czasowa, jednostki prędkości, kamera tylna. Kamera tylna pewnie można ją też włączyć i wyłączyć. Sformatowanie karty pamięci, ustawienia domyślne i wersja oprogramowania. Tak więc szybko żeśmy sobie przejrzeli wszystkie możliwe opcje, jakie to urządzenie ma. Do kamery dostępna jest aplikacja, jak na razie widzicie podgląd mojego pokoju. Jeśli chodzi o ustawienia, to mniej więcej mamy powtórzone to, co żeśmy mieli w momencie, kiedy pokazywałem Wam to z samej kamery, czyli ustawienia hasła dla Wi-Fi, mamy włączenie, wyłączenie mikrofonu, mamy włączenie, wyłączenie znacznika czasu, mamy pętlę nagrywania jedną minutę, mamy korekcję ekspozycji, mamy ustawienie G-sensora, automatyczne wyłączenie kamery, może ja przestawię tutaj na trzy minuty. Jak widzicie, jest ustawiona również ta rozdzielczość, którą była. Możemy sformatować kamerę. Ja w ogóle zalecam Wam formatowanie kamery raz na jakiś czas w takim, takiej kamerze samochodowej, żeby to, co by nam się przez przypadek ponagrywało do tej pamięci nieulotnej, żeby raz na jakiś czas wyczyścić. Mamy firm, wersja firmware'u oraz przywrócenie ustawień fabrycznych. Dobra, tutaj wejdę. Możemy sobie wejść do wideo, zobaczyć, co nam ponagrywało. Także wszystkie te elementy, które są realizowane w formie nagrania, mamy dostępne, jak widzicie, dość szybko ze smartfona i możemy sobie z takiego smartfona ten element wysłać tam, gdzie akurat będziemy potrzebowali go wysłać, czy wyedytować, czy wrzucić na serwisy społecznościowe. Po powrocie automatycznie uruchamia się nagrywanie i trzy streamy się nagrywają. Teraz rzut oka na to, co rejestrator rejestruje. W zasadzie najważniejszą rzecz, bo jak sama nazwa wskazuje, rejestrator samochodowy służy do rejestracji wideo. Trzy kamery i pierwszą nowością dla mnie jest kamera, która rejestruje wnętrze. Myślę, że jest to użyteczna bardzo funkcja dla wszystkich ludzi, którzy re- realizują przewóz osób. Nie wiem, dla Uberów, dla taksówek, dla busów, dla wszystkich no, przewoźników, gdzie mogą jakieś zdarzenia również się wydarzyć na pokładzie samochodu, który prowadzimy. Również bardzo fajną opcją jest to, że rejestrując wnętrze samochodu, również rejestrujemy to, co się dzieje po bokach samochodu, czyli w momencie, kiedy jest jakieś zdarzenie, również mamy zapis tego zdarzenia, co się działo z boku samochodów. Standardowe rejestratory rejestrują to, co się dzieje przed i za, ale ten również rejestruje wnętrze oraz to, co się dzieje z boków samochodu. W przypadku jakichś tam dochodzeń swoich roszczeń przy kolizjach może się okazać to bardzo istotną kwestią. Jak widzicie, kamera wewnętrzna działa zarówno w dzień, jak i w nocy. W nocy to już w ogóle wyglądam jak z jakiegoś szpiegowskiego aparatu. Pomimo tego, że w samochodzie jest całkowita ciemność, to urządzenie rejestruje obraz, no może nie najwyższej jakości, bo są tam oświetlacze podczerwone i te oświetlacze podczerwone w taki sposób pracują, a nie inny. Ale niemniej jednak wszystko widać, co się dzieje i nawet gdyby zaistniało jakieś zamieszanie na pokładzie samochodu, czy w taksówce, czy, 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 czy w innym środku komunikacji, który realizuje jakiś przewóz osób, to będzie wszystko dokładnie widać. Również firma kurierska, w momencie, kiedy ktoś by się wdarł do takiego samochodu i coś by tam próbował podprowadzić, w momencie, kiedy kuriera nie ma, też jest fajna opcja, że no, mamy baczenie, jeżeli oczywiście jest pomiędzy kabiną a, a pomieszczeniem tym, gdzie przewozimy paczki, możliwość zajrzenia. To jest dla mnie nowość. Jak działa ta kamera? Widzicie, również dostaniecie ode mnie tradycyjnie surówkę z wszystkich kamer, czyli z tej, która jest zainstalowana na przedniej szybie i rejestruje to, co się dzieje przed samochodem, ta, która jest zainstalowana na tylnej szybie, to, co się dzieje za samochodem, ta, która rejestruje wnętrze i oczywiście otrzymacie również podwójnie jak gdyby, czyli sześć łącznie plików, te, które zostały zarejestrowane w dzień, jak i w nocy. O jakości możecie sami zdecydować, czy jakość tego urządzenia w porównaniu z jego ceną, do której link zawsze znajdujecie w opisie, jest dla Was interesująca i Was zadowala. Dlatego dostajecie ode mnie surówkę, żeby nie polegać tylko i wyłącznie na mojej ocenie, ale tak jak zawsze podkreślam, sami na swoim komputerze, bez dodatkowej kompresji, bez dodatkowej obróbki możecie te pliki S O T, które są zgrane bezpośrednio z rejestratora, sobie pooglądać i zobaczyć, jak ta jakość wygląda. W dzień oczywiście, tak jak można się było spodziewać, jest więcej niż dobrze, wszystko nagrywa się tak, jak nagrywać się powinno. W nocy również jestem mile zaskoczony, bo, bo nagrania są jasne i przejrzyste, tak więc nie nastawiałem się, że on będzie, że ten rejestrator będzie rejestratorem o takiej jak gdyby podwyższonej skuteczności w momencie, kiedy jeździmy wieczorem, ale jak na moje oko to wychodzi, że te nagrania, które są tutaj zrealizowane, wyglądają lepiej niż przeciętna rejestratorów, które dostępne są na rynku. Tak więc jeśli chodzi o to, wszystko wygląda bardzo pozytywne. Wszystkie trzy streamy się nagrywają, nie było żadnych problemów. Karta pamięci wydajna dała sobie z tym radę. Urządzenie się nie przegrzewało, bo też miałem obawy, że w momencie, kiedy rejestrowana jest aktywność na trzech kamerach, to ten procesorek, który w tym urządzeniu jest zainstalowany, może się przegrzewać, ale nie napotkałem z tym problemów i no, temperatura jest wyczuwalna, ale tak jak w każdym rejestratorze samochodowym, te rejestratory delikatnie się grzeją, ale tutaj nie, nie, nie rozpoznałem jakiegoś nadmiernego na, nagrzewania, tak więc jest prognostyk na przyszłość, że wszystko będzie nawet w upalne dni działało bez najmniejszych problemów. To chyba tyle. Słuchajcie, tradycyjnie zachęcam Was do komentowania. Pobierzcie sobie materiały na komputer, pooglądajcie, skomentujcie, jak Wy je znajdujecie. Tradycyjnie zachęcam do oceny filmu, do subskrypcji kanału, jak i do odwiedzania strony test hub kropka p l.